Siemandero moi drodzy, witam Was serdecznie w serii Oceniam Wasz sprzęt, gdzie to ja oceniam Wasze sprzęty. Tak więc lecimy już z czterdziestym pierwszym odcinkiem. No to bang, zaczynamy, inna koszulka, inny dzień, z tego tytułu, że tamten materiał musiał pójść do kosza, bo był kompletnie zdesynchronizowany, ale jedziemy już z ocenianiem Waszych sprzętów i na sam początek leci zestaw od Janka, który to podesłał e, bardzo ciekawy sprzęcik. Teraz go właśnie widzicie na swoich ekranach. Komputerek moim zdaniem perfekto, tutaj nie ma się do czego przyczepić, naprawdę dobrze poskładany, nie ma błędów w kabelkologii, masz dwa monitory. No, są to różne monitory niestety, także w przyszłości na przykład polecałbym Ci dokupienie na przykład w tym samym chociaż rozmiarze. Nie muszą być identyczne modele, ale ten sam rozmiar to taka podstawa moim zdaniem, żeby się komfortowo pracowało. Bardzo ciekawą masz klawiaturę, tak swoją drogą. I lecimy już dalej z omawianiem Twojego zestawu. No to przejdźmy może do tego, co się w nim w środku znajduje. Ryzen pięć trzy tysiące pięćset, Ferra trzy, M S I B czterysta pięćdziesiąt Gaming Plus Max, RAMu szesnaście gigabajtów, podkręciłeś dodatkowo RAM. No i karta G T X dziesięć sześćdziesiąt Super Jet Stream za pięćset pięćdziesiąt złotych deal życia. Zgadzam się w pełni, to był naprawdę dobry deal. Co chciałbyś zrobić? Zresztą no, resztę widzicie, tak? Tutaj rzeczy już <laughs> jakie ma Janek u siebie w komputerze i stanowisko ogólnie. Natomiast co byś chciał zrobić? Powiesić monitory, polecam, wręcz bym nalegał, żebyś to zrobił, co by mieć więcej miejsca na swoim biurku. Zmienić procesor na coś lepszego. No z tą płytą, znaczy płyta jest ok, no ale pięć sześćset Ryzena bym tutaj maksymalnie wstawiał, pięć sześćset X w sensie maksymalnie bym tutaj widział. Karta graficzna trzydzieści sześćdziesiąt Ti, trzydzieści siedemdziesiąt Ti, spoko jak najbardziej. Jeżeli byś chciał trzydzieści sześćdziesiąt Ti z Ryzenem pięć trzy tysiące sześćset, da sobie radę. Jeżeli chciałbyś trzydzieści siedemdziesiąt Ti, no tutaj Ryzen siedem, trzy, Ryzen pięć, ale pięć tysięcy sześćset by był zdecydowanie lepszym wyborem. No i resztę też widzicie. Moim zdaniem ten zestaw zasługuje na całkiem spoko ocenę i ogólnie mi się całkiem podoba. No, te monitory, ta kabelkologia gdzieś tutaj dookoła też jest taka e, średnia. E, monitory, no nie podoba mi się to, że one są różnych rozmiarów i nie są powieszone. No, to powieszenie to jeszcze powiem tak, jestem w stanie udźwignąć, ale to, że one są kompletnie różne, no to no nie jest to według mnie komfortowe. Stąd za ten zestaw daję Ci trzy i pół. Mam nadzieję, że w niedalekiej przyszłości zrealizujesz swoje plany, a teraz lecimy do zestawu numer dwa.
A few moments later.
No i drugie stanowisko należy do Marcina. Jak sami widzicie, wygląda ono nieziemsko, po prostu jest genialne moim zdaniem i tutaj, no cóż za wielki monitor, prawda?
Nie, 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 to nie jest jeden monitor, gdyż to są trzy monitory połączone w idealną całość, można by rzec. I Marcin, szapoba za zrobienie tak genialnego zestawu. Nie dość, że masz trzy monitory powieszone i one są identyczne. Do tego masz jeszcze soundbar pod spodem, wszystko świeci pięknie, tak na dobrą sprawę. No i masz jeszcze ten mikrofon tutaj gdzieś tam rzucony po boku. Naprawdę super zestaw, mega mi się podoba. No i jak się prezentuje ogólnie cały Twój na przykład komputer i cała reszta? Masz P S pięć, zresztą mikrofon zasłania. No to, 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 też mam. E, fajna konsola, ale trochę wolna z punktu widzenia przynajmniej pecetowca. Natomiast monitor też, no, telewizor, pardon, telewizor też wisi i e, jest tutaj fajnie ten przepust kablowy zrobiony. Natomiast e, przy samym pececie, bo to jest dla mnie najistotniejsze, mamy już naprawdę spoko kabelki, perfekto. O, widzę, że masz coś, co mi się podoba. Jeżeli ktoś by miał albo chciał sprawić chemikowi prezent, a za niedługo mam urodziny, także no warto, to no, coś takiego bym po prostu chciał, potrzebował i byłoby fajnie, gdybym coś takiego otrzymał. Także jeżeli ktoś by miał za dużo albo ktoś by chciał faktycznie sprawić mi prezent, to bez problemu znajdziecie te LEDowe trójkąty w internecie. Nawet są dostępne w polskich sklepach, także śmiało piszcie na maila, to wtedy podam adres do wysyłki. Dzięki wielkie, <laughs> jeżeli ktoś by się tutaj zdecydował na zakup. No i lecimy dalej z Twoim zestawem. Na pewno kabelkologia perfekto. No, creme de la creme dla mnie. I wygląda to niesamowicie po prostu, jeżeli chodzi o cable management u Ciebie jest cudownie. Twoje biurko to ma chyba jakieś dwa kilometry, zazdroszczę Ci niesamowicie tego biurka, bo jest genialne po prostu. Taką ilość miejsca to ze świecą szukać po prostu. I co dalej? Mikrofon, klawiatura, myszka, takie tam peryferia. No i sam P C też, creme de la creme, wszystko jest ideolo, perfekto, w pięknych, białych kolorach utrzymany komputer. Do tego z genialnym podświetleniem R G B, nice. Bardzo odważnie z tą podpórką pod kartę graficzną, która leży w sumie na silniku wentylatora. No, ciekawie, ciekawie. Lecimy z tym, co tu masz dokładnie w środku. Aorus X pięćset dziewięćdziesiąt Extreme, Lani zero jedenaście Dynamic X L White. Do tego Ryzen pięć tysięcy dziewięćset X oraz R T X trzydzieści osiemdziesiąt. Resztę widzicie w razie czego stop klatka i będziecie mogli sobie na spokojnie wszystko przeczytać. Pozdrawiam Ciebie oraz wszystkich widzów. Pozdrawiam Cię również serdecznie i cieplutko, gdyż na pewno Twój zestaw będzie miał bardzo wysoką ocenę. I tak myśląc sobie tutaj, to w sumie hmm, cztery i pół. Myślę, że to jest naprawdę uczciwa ocena jak za tak wypasione gamingowe stanowisko studio do grania, nagrywania czy tam streamowania.
Naprawdę mi się podoba. A teraz lecimy do zestawu numer trzy.
Three weeks later.
Zestaw numer trzy podesłał Szymon i na początek się przyczepię za kabelkologię dookoła biurka, bo no nie jest to zbyt dobrze zrobione. Same słuchaweczki na przykład wiszą, jest ok, ale wiszą w tak no, kiepski sposób, bo można by to wszystko jakoś fajniej zaaranżować. Jeżeli chodzi o klawiaturę, to no tu jest kiepsko. <laughs> Tu, czemu w ogóle nie ma połowy gigabów? O co z tym chodzi? Czemu tak się stało? Reszta jest jakaś dziwna, odrapana. Nie czaję kompletnie, o co w tym może chodzić. Reszta ok, komputer poskładany poprawnie. Zobaczmy tak więc, co się znajduje w środku. i trzy dziesięć sto F, M S I B pięćset sześćdziesiąt A Pro, G T X dziesięć dziewięćdziesiąt A M P Edition osiem giga. No i reszta, tak jak widzicie. Planujesz powiesić monitor, wymienić procesor oraz klawę Redragon Dragonic o sześćdziesiąt procent. Plany jak najbardziej słuszne i sensowne. Ta klawiatura no, prosi się o wymianę. To jest klawiatura, jeszcze raz spójrzmy, jakaś z Lidla <laughs> na Blue Switchach. To nie świadczy dobrze o jakości klawiatur z Lidla, sądząc po twojej. Natomiast monitorek, no to koniecznie trzeba powiesić, mój drogi, także no, to jest rzecz konieczna. Ja bym coś jeszcze z kompem zrobił, żeby nie stał on tak na podłodze i oczywiście ogarnął też bym kabelkologię, bo jest no kiepsko jest. No widzę, że na przykład tutaj masz bodajże listwę, w której można przepuścić przewód. Tutaj idzie jakiś jeden przewód może od Ethernetu, e, tutaj dołem przed listwą, można go wpuścić w listwę i tylko w jednym miejscu lekko naciąć listwę, a tak, tak ładnie tą, tą zaślepkę i wypuścić tamtędy przewód i będzie dużo, dużo lepiej. No i mniej się kurzu będzie nazbierało. O, ogólnie podsumowując ten zestaw, trzy dwadzieścia pięć, bo jest sporo do poprawy. No i ta klawiatura to takie trochę wygląda, jakby pies ją zeżarł. <laughs> Bez urazy dla psów. Dobrze, moi drodzy, podsumowując już ten setup komputerowy, jak i cały oceniam wasz sprzęt, no sami widzieliście, jakie maszyny trafiły do mnie do oceny. Jeżeli chcielibyście wystąpić w kolejnym odcinku, no to chemik pięć sześć pięć sześć małpa gmail kropka com. Zachęcam, oczywiście mail też w opisie, a ja w tym filmie już będę kończył. Po prostu się żegnam z Wami i do zobaczenia w kolejnych produkcjach. Jeżeli się podobało, łapeczkę w górę, subik, wiecie o co chodzi. A tym razem do zobaczenia, do usłyszenia. See ya!